Yy, siema, dzisiaj zrobię poradnik, jak zainstalować Minecrafta za darmo i jak yy, zrobić konto. No to yy, wchodzicie w przeglądarkę, w moim przypadku to jest Firefox, ale możecie yy, w Microsoft Edge, Firefoxa lub na przykład Chrome. Yy, ja właśnie w Firefox. No i wpisujecie Crystal,
Dzień dobry. Chcieli się dorwać. Pani dobra
Crystal Launcher.
Dziś o dwudziestej pięćdziesiąt pięć.
W opisie pod tym filmem może będziecie mieć link do tego.
Podobno
No i dobra.
mamy
Wchodzicie w pierwsze. Crystal Launcher, dwukropek, strona główna.
Wstanę, kiedy pani zgodzi się zostać solistką zespołu.
Dajecie pobierz aktualną wersję.
Odpowiedni się sobie z pani Edith Piaf.
Tylko, nie tam.
Jestem Claudio.
Yy, I tak. I dajecie
Urodzona gwiazda. Premiera dziś o
to, pobierz exe, tylko to niebieskie. Później yy, u góry wam się wyświetli takie skip czy coś, klikacie w to. Yy, później wam się to zainstaluje, więc to już będziecie mogli zamknąć. Yy,
Ja potem sprzedam.
I później
Ja muszę ją znaleźć.
yy, koło startu macie taką lupę. Wpisujecie tam Crystal Launcher
Premiera dziś trzydzieści pięć, a powtórka w niedzielę o osiemnastej trzydzieści.
i tak.
W środę
Wchodzicie w Minecrafta. Przepraszam, bo chwila nie będzie ekranu, ale zaraz się już pojawi.
estetycznej strzeż się szarlatanów.
Tylko chwileczkę.
Ma pięćdziesiąt trzy lata, a chciałby jak tajemnice diety Jennifer Lopez, a także dlaczego rodzice przebijają uszy niemowlakom.
Yy, już się ekran pojawia, chwilkę.
Ten film robi wrażenie. Co robić panie? Jak zmyć ten grzech? Smutek. Dużo zła, wiesz. Jej dusza całkiem przegniła. Husarska miłość. Od poniedziałku do piątku po teleturnieju Vabank w Trójce oraz po programie Kasta w Jedynce. Uważam, że konieczne jest przeszczepienie serca.
On go nie może operować.
Ale umowa leczenia może doprowadzić do śmierci.
Zmusiłaś mnie do tej operacji.
Inaczej nie pozwoliłaby się uratować mojego. Na dobrej
Dobra, już macie ekran. Yy, I tak.
pięć w Trójce.
No tam widzicie dwa konta, jakie mam. No Kameleox to jest moje. No i tu tak jeszcze mam, o, Bobo Maciejewicz. Wiem, że sobie zrobię yy, Bobo Minecraft. Pokażę, jaki ma skin. Zobaczę sam w sumie.
Pięć w Trójce.
Yy, no, aha, normalnie, dobra.
Solówki.
To już jest nieważne. No i tak, ym, tutaj nie macie nic. Tutaj, gdzie mam te konta wszystkie, to nie macie nic.
No i, i zaraz wam powiem, co klikać, tylko jeszcze tu muszę ustawić coś. Dobra, i tak, klikacie dodaj konto. Konto Mojang, jeżeli macie kupioną grę, ale nie macie, więc nie. Konto Microsoft. Nie wiem dokładnie, co to jest, bo tego nie używałam, chociaż raz próbowałam, nie, za, nie wiedziałam, co robić, więc to jeżeli nie, tylko dajecie nie premium, jeśli nie masz konta Mojang, ani Microsoft, więc dajesz nie premium. Tutaj wpisujesz nazwę, dajmy na to Kacpix, K, tak, K, A, C, P, I, albo Kacpi, albo Kacpix. Tylko wy nie zrobicie sobie Kacpi, Kacpix, tylko zrobicie yy, jakie chcecie niki, dacie zaloguj,
Naturalnie rozwiązuje problem.
yy, wy poszukacie, poszukacie yy, swojego konta Kacpix, dajecie zaloguj, yy, tutaj dajecie przeglądaj paczki i tak. Jak dacie, jak dacie paczki Crystal Launcher, to macie tu takie Blazing Pack, C M Pack, M C Mods, po... Widzowie, no i tutaj sobie wybieracie, co chcecie. I ja wam bardzo polecam Optifine'a. Ja wam polecam Optifine'a jeden piętnaście, jeden piętnaście dwa. Yy, tak jak mówię, no to ja w moim przypadku dajemy Blazing Pack. A jeszcze tutaj macie yy, wersję Minecraft Vanilla. No i tutaj macie wersję na przykład jak jeden szesnaście cztery, jeden szesnaście trzy, no i tak dalej. No i tutaj sobie wybieracie. W moim przypadku co? Co? Co wie, no nie wiedziałem, że to szła wersja jeden szesnaście pięć. Ja o tym nie wiedziałem, myślałem, że maksymalnie to jest, że, że jaka była, to była jeden szesnaście cztery. What? Ja nie wiedziałem o tym. Łopanie, ja nie wiedziałem, to mówię, nie wiedziałem. Łopanie. No. W moim przypadku to była wersja jeden szesnaście cztery <clears throat> lub no jeden szesnaście pięć, ale dajmy na to jeden szesnaście cztery. Dajecie zatwierdź i tam się jakby to coś pobierze. Tylko nie na komputer chyba, to, no tak, nie na komputer, tylko no w tym, w Crystal Launcher, ale dobra. Dajecie paczki Crystal Launcher, Blazing Pack, zatwierdź. Yy, I tak, tutaj, tutaj chyba jak klikniecie Blazing Packa, to też wam się pojawią paczki, więc tak jak mówię, możecie a, kliknąć albo przeglądaj paczki, albo, albo Blazing Pack, czy jakąś wersję, co tutaj macie o na środku, gdzie pokazuję myszką, no i tak. Yy, yy, później dajecie graj. No i tu wam już będzie sprawdzanie aktualizacji, później już wam się włączy, pokażę napis Mojang, już to będziecie grać, wy piszecie sobie różne tryby, jakie znacie, dodacie sobie No i będziecie grać w jakichś trybach, będziecie tutaj sobie wybieracie jakiś tryb, na jaki, znaczy na początku weźmiecie sobie, wybierzecie jakieś serwery, dodacie sobie jakiś serwer, na którym będziecie grać, yy, a później wyjdziecie na nie, zalogujecie się lub zaje, zarejestrujecie, nie umiem tego słowa wypowiedzieć, dobra? Yy, no. No i sobie wybierzecie tryby, jakie będziecie grać. Ja jakbym grał, to bym sobie wybrał, yy, wybrałbym sobie ten, wybrałbym sobie Bed Wars, no i cóż, no i no patrz, tak jak mówiłem, tutaj już macie.
Przekonaj się, jak lekko
O, tu macie Let's Update, Create is Update, takie coś tam się pojawi, dajecie multiplayer, no i tutaj macie serwery. Tutaj gdzie ja mi piszę add server, to wam jak będzie pisał dodaj serwer, klikacie dodaj serwer, tu wpisujecie jakiś serwer, dajecie gotowe, no i macie ten cancel, no bo nie wpisałem, bo nie wpiszę, no ale wy dajecie gotowe. No ja mam angielski, więc tak mi to wygląda, ale wy